Witajcie, a w dzisiejszym odcinku trochę nietypowo, ponieważ jak widzicie mam załączony Minecraft. Jeśli chcecie, aby był następny odcinek z serii teraz, którą zaczynam właśnie, Minecraft Survival, albo jakoś inaczej się to nazwie, dajcie 5 łapek w górę i od razu wlatuje nowy odcinek. Oczywiście możecie pisać komentarze, bo na przykład mogę zrobić wiele serii, na przykład Minecraft Survival, Minecraft Miasto, Minecraft tryb hard, albo mogę po prostu grać na serwerach w Hide and Seek albo coś. Ale na razie zaczniemy skromnie tego survival mode'a. Tutaj mamy przetrwanie normalny. Dobra, normalny. Dobra. Chyba jest wszystko dobrze. Wezmę sobie skrzynkę bonusową, bo jestem nobem. Jak słyszycie, jestem delikatnie chory. I najważniejsze, subskrybujcie i lajkujcie, ponieważ to motywuje do dalszego nagrywania. Jeśli chcecie widzieć więcej odcinków, to naprawdę subskrybujcie, bo wtedy wiem, że ktoś chce to oglądać. A jak nie subskrybujecie, tak jak 83% tego kanału, widzę, to ponieważ wtedy wiem, że mnie nie chcecie oglądać. I wtedy jest mi smutno. Tutaj są takie średnie itemki, ale jest kamienny kilof. I wszystko jest dobrze. Teraz sobie jeszcze to posegregować. A to jest nie lada wyzwanie. Rybę sobie zostawię jako jedzenie. Tutaj nasionka i inne gówna. Tak, tak. I ładnie crafting table mamy. I z takim setem można się bić. Właśnie, czy nie ma wokół gdzieś wioski? Tam niebo góry, jeszcze tam bym sobie poszedł. Ale najpierw pójdźmy do kamienia, który widzę tam, albo tam. Ale tam się boję schodzić, ponieważ z siekierą się nie wchodzi do kopalni. Tutaj tak dziwnie jest porozkładane. Tam jest ładnie dużo kobla. Jak widzicie, jestem bardzo dobrym Minecraftowcem.
I zapomniałem wspomnieć, że już wczoraj by wleciał filmik. Tak gdzieś w godzinach, nie wiem, 13, 12. No ale niestety filmik nie chciał mi się zapisać po zmontowaniu. Teraz jak to nagrywam, nie wiem, jest 9 rano. To po zmontowaniu i wstawieniu będzie pewnie 13. Albo nawet później. To nadal mi się nie chciało to zapisać, więc usunąłem tamten filmik i nagrałem teraz nowy właśnie. Poza tym nie wiem, czy chcieliście to, by zobaczyć, jak przeklinam tak bardzo w Minecrafcie. Bo naprawdę zdenerwowałem się na tamtym odcinku. Zginąłem 7 razy. A liczba nadal rosła. Ty ładnie, kurde. Sikierka. Tak, tak, kurde i mieczyk. I teraz można się bić. O tak. Dobra. To sobie gdzieś tu odłożę. I mamy wszystko. Ogółem możecie pisać komentarze, gdzie zbudować bazę. Bo mogę zbudować na przykład w kopalni, sobie zrobić taką w górze bazę, mogę na morzu sobie zbudować, znaleźć wioskę i tam zamieszkać. A to wszystko zależy od was. Cała nadzieja i moje marnotrawstwo w budowaniu zależy od was. O kurwa. Myślałem, że tam widzę wioskę, ale jednak nie. A teraz prawie spadłem. Dobra, może chunk mi się zrobi. Nie, muszę iść dalej. Przy okazji sobie wykopię wungiel. I co, nadal się nie robi chunk. No cóż. W następnym odcinku znajdziemy wioskę. Teraz się trzeba skupić na przetrwaniu. Ogółem to kupiłem tego Minecrafta. Poszłem do sklepu i kupiłem sobie PlaySafe'a. Bo znalazłem na Aptoidzie wersję Minecrafta, ale tam się dało tylko grać w wersję próbną. Aha. No to pozdrawiam Krzysia. Bo kurwa, jak tu nigdy nie piszą na grupie, to oczywiście teraz jak nagrywam zawsze musi być spam. Dziękuję bardzo, Krzysiu. Mam nadzieję, że to oglądasz.
Dobra. Nic się za bardzo nie stało. W poprzednim nagraniu matka zaczęła do mnie pisać, to to musiałem scenzurować. Ale w sumie wyszło na dobre. Bo i tak jak to scenzurowałem, to i tak tego nie wstałem, bo usunąłem to. Bo się nie chciał zapisać. A niezmontowanych filmików nigdy nie wstawiam. Kurde, tam jest te drewno. Ja bym się przebiegł, bo te drewno jest takie ładne, nie za ciemne i nie za jasne. To jest ładne pod budowę domu z drewna. To bym podrąbał przynajmniej sadzonkę. Bo ja tu mam te 4 dżunglowe. I widzicie, moja żądza budownictwa tym drewnem przyciągnęła mnie do tych owiec. Chodź tu, wielu jeden. Dobra, pierwsza jest za nami. Jeszcze dwie. Jeśli jesteście widzami o słabych nerwach, nie oglądajcie tego. Albo oglądajcie, bo moja oglądalność spada. Widzicie, jak tu trzeba żebrać. To już nie są żarty. Jeśli film mi się będzie chciał zmontować, no to w sumie wam pokażę, że 80% kanału mnie nie subuje. I to jest bardzo smutne. Ogólnie to jest najnowsza wersja Minecrafta, bo ja nie grywam w te starsze, he. I nawet dodali grabieżców. Więc jeszcze raz przypominam, możecie pisać komentarz, czy by grać, kurde, ten na serwerach. Bo w sumie jest wszystko jedno. To wam może się na przykład lepiej oglądać Hide and Seeka albo Mr. Murdery. Nie wiem, Bedwarsy, bo też są. Jestem taki średni, bym powiedział, na telefonie w jakiejkolwiek PvP, kurde. Ale w sumie dla was bym, kurde, nawet zagrał. Wystarczy jeden komentarz. I jeden like pod tym filmem. Nie no, 5 lajków i będzie nowy odcinek. Więcej węgla. Dla takiego biedaka jak ja węgiel to jest skarb.
Dobra, żeby nie było, że przez cały ten odcinek kopię węgiel, zaraz będziemy szukać miejsca na domek albo wioski. Ogółem trochę lipa mieszkać obok wioski, bo będę miał ataki grabieżców co chwilę. Jak zabiję jakiegoś tam typa ze sztandarem grabieżców, on mi daje jakąś taką klątwę na 100 minut, że będą co chwilę najazdy grabieżców na tą wioskę, w której jestem. Więc trochę przejebane. Jak widzicie, choroba nie daje za wygraną i umieram tutaj wręcz. O kurwa. <clears throat> Ale widzicie, dla was nagrywam. Pomimo ciężkich warunków z moim stanem zdrowia, ale i tak jest lepiej niż wczoraj. Tutaj już mam skórę. Ciebie też bym zjadł, wiesz? No niestety musisz pożegnać się z życiem. Ogółem zapewne jako dźwięk muzyczny dodałem w montażu ten minecraftową muzyczkę. Więc pewnie fajnie wam się ogląda, hech. Uznałem, jaką muzyczkę dać do oglądania Minecrafta, kurde. I doszłem do wniosku, że kurde dam jakąś minecraftową piosenkę. Kurwa mać. Krzyś, ogarnij się. Dobrze, że mam łóżko, bo się ściemnia. Czyli jest jakieś 10 minut nagrania. Ja pierdolę, Krzyś. Dobra, nie przyszło powiadomienie. Ale na tablecie słyszałem, że napisał ktoś. Kurde, jak ta grupa nigdy nie żyje, to kurde, jak nagrywam, to on nagle ożywa. A ja się właśnie gubię w ciemnościach. Dobra, zaraz nie będę nic widział. Więc dla jakości nagrywania zrobię łóżko. No i tak można spać.
Tam jest pustynia. Na pustyni najłatwiej znaleźć cokolwiek. Więc czym prędzej podążajmy tam. Krzyś znowu pisze, bo telefon mi kurwa wibruje. Dobra. Ja sobie przepłynę. Jeśli nie widzieliście mojego skina, który jest darmowy w sumie, to możecie zobaczyć go w lewym górnym. Się wynurzę. I myk pod wodę. O kurwa. Oni chcą mi zrobić łomot. Ale ja się nie dam. No i gdzie jest pustynia? Ja się pytam. A tam jest albo świątynia, albo domki. Przekonajmy się. Kurde. To nawet nie wiem, co tam jest. Dobra, walić to. A tutaj jest tylko plaża. Niestety. A już myślałem, że to wioska. Więc pierwszy odcinek chyba będzie taki, że po prostu wybuduję się na morzu. I to będzie moja baza. O, delfin mi pomógł dopłynąć. Kurde, lekkie lagi. Ale nawet to mnie nie powstrzyma przed zbudowaniem łopaty. Więc do dzieła. Ale to satysfakcjonujące widzieć, jak ktoś kopie. Jeśli ktoś chce kontynuować... Jeśli ktoś chce, abym kontynuował, kurde, mieszkanie na morzu na platformie, może napisać hashtag tratwa. A ja to odczytam i tak postąpię. Bo komentarzy jest tak mało, że jeden komentarz może zaświadczyć o całej serii. Więc czym prędzej pisz tego jebanego komentarza, bo to jest 20 sekund. A nic cię nie zbawi, kurde, jak napiszesz jeden marny komentarz.
Dobra. Mam wystarczająco dużo piasku. Teraz mam zrobić tak i tak. Przydałoby się drewno, ale... Dobra, walić. Jaki fajny. O kurde. Tu coś jest. Musi tu coś być. Kurde. Umieram. Tak. <coughs> Umieram. I w przenośni dosłownie. Kurde. Tak, odkryłem Atlantydę. Widzicie, nawet gra mi to mówi. Widzicie ten mały świecący punkt pod wodą? To jest Atlantyda, czyli zatopione miasto. Dobra. A teraz przydałoby się porobić platformy. O kurde. Jakby to zrobić? Kurde, trzy zwykłymi. Jak użyję trzy zwykłe, mam 6 półpłytek. Więc chyba półpłytki się bardziej opłacają. A więc uczynię tak. Kurde, może inaczej. Tak to skopię. I tutaj symbolicznie będzie zwykły blok. Stawiaj tego craftinga. Szybko. Dobra. Dobra, dwa w tą, dwa w tą. Dwa w tą. I dwa w tą. Jak widzicie, jestem zajebisty w budowaniu tratwy. Dobra. Ogółem przez całe wakacje, jak ktoś nie słyszał, nie będzie live'ów, ani nawet z Minecrafta, bo YouTube mnie nie lubi i dał mi bana. Niestety. I przez jakieś 2 miesiące jeszcze nie będę mógł robić live'ów. Co to? Kurde, delfiny mnie molestują.
Dzwońcie pod 997. Tratwa już prawie gotowa. Dobra. Mamy już wszystko. Teraz wystarczy jeszcze zrobić tak. Tutaj pójdzie to. Na tą stronę to. Tutaj jakieś oświetlenie. Tutaj to. <coughs> Jak widzicie, naprawdę umieram. Uff. No bywa i tak. To jest. Pochodnia mi się zbagowała. Kurde. Dobra. W następnym odcinku zrobimy plantację marchewki. Może uda nam się zrobić jeszcze farmę, ale raczej wątpię. I najważniejsza rzecz, kurde, to wybierzemy się do tamtego zatopionego miasta. Więc jeśli chcecie zobaczyć, jak się udaje do zatopionego miasta, lajkujcie ten filmik, bo jak będzie 5 łapek w górę, to naprawdę nie jest przeciążenie systemu. Jak będzie 5 łapek w górę, ja biorę się za nagrywanie i nagrywam, jak schodzę tam. A tam są na pewno świetne itemki. Emeraldy i inne gówna. Więc od razu będę miał zbroję na start i wszystko. Więc subskrybujcie, lajkujcie i dzwoneczkujcie, kurde, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam i cześć.